Cześć, siemanko mordy, ja jestem Mayster, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić miniaturkę na telefonie. Y, Jeśli ma, jeśli, znaczy tak, musicie zainstalować y, Thumbnail Maker i tutaj tak, wybieracie sobie zdjęcie. Najpierw musicie zrobić screena oczywiście, żeby zdjęcie, wiecie, przerobić, nie? Thumbnail Maker albo, albo jakiekolwiek zdjęcie w Thumbnail i w, w to pierwsze wchodzicie, potem w ten aparat tu na środku. Ja sobie zrobiłem takie losowe zdjęcie. I teraz tak. Na przykład kupiłem, y, kupiłem pirata Gina na przykład sobie zrobimy. Kupiłem pirata Gina. Skina, no wiecie, tego skina pirata Gin. Pirata Gina. Tak. I tutaj no, możecie sobie y, powiększyć lub pomniejszyć. Znaczy pomniejszyć lub powiększyć. Albo tu zrobić tak, tak, tak na przykład, czy coś. Ja, ja, zawsze, ja praktycznie zawsze robię tak. Tu możecie na przykład coś narysować. Tutaj macie takie rzeczy. O M G na przykład. To ja dam tutaj O M G. Na przykład. Nie wiem, jak robicie live, to możecie zrobić, że jest live i tu możecie tak zrobić. Ja, za, ja zawsze jak, jak, ja, jak ja robię live'a, to zawsze tak o. E, albo jak jest pierwsze miejsce, czy, czy sto milionów wyświetleń. Tutaj normalnie wiecie. Wow, tutaj wszystko macie. YouTube, te inne. Za niektóre musicie niestety płacić. Na przykład tutaj. Yy, tak. Moment, mordki. Chwila, tutaj. A, dobra, dobra. Yy, tu jest yy, versus na przykład. Yy, tutaj takie inne, Came On, te inne, Wi-Fi, te inne, takie. O, tu można też pobrać. Na przykład. I... Hmm, chwila, tutaj macie te okulary. Thug Life, ale to już musicie zapłacić za Thug Life. Chociaż, czekajcie, jest to jakieś inne Thug Life? Nie. Znaczy jest to nie, nie za darmo niestety, dobra. I tu macie takie, takie, coś pokazywałem. Tu macie na przykład strzałki, że na przykład możecie sobie dać tak, na przykład tu jest Jin. Yy, albo nie wiem.
Yy, pierwsze miejsce na przykład, że tutaj na przykład jest. Czekajcie, jak to zrobić inaczej, czekajcie. Albo tak, to bym musiał to dać w inne miejsce, tutaj. sto milionów tu. Aha, czekajcie, sto mi-, sto milio-, sto milionów tu. Strzałkę tu. To macie pierwsze miejsce na przykład, nie? Albo wykrzyknik, coś zrobiliście, nie? Coś zrobiliście mega, mega mocnego i dajecie wykrzyknik. Yy, dobra. Yy, nie zaliczacie czegoś albo coś, wiecie, no rozumiecie, o co chodzi. Yy, tutaj macie zaliczamy, czy coś takiego, czy jest dobrze, czy coś takiego. Yy. Tutaj na przykład macie strzałkę subscribe. Na przykład. Skreślamy. Ale tu dużo rzeczy zrobiłem, lol. O nie! Co ja zrobiłem? Yy, dobra, tutaj może... A! Dobra, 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 dobra. Yy, okej. Tutaj. Tu mo-, a, tu można rysować. Tutaj można robić takie efekty, takie filtry jakby. Artistic, fresh, food, to inne. Ale ja daję orygi-, oryginal. Tu macie takie coś. Widzicie? Nawet nie wiem, do czego to służy, bo jakoś nie wiem. Chociaż czekajcie. To są chyba takie rozjaśnienia tutaj. Nie wiem, ja zawsze tutaj mam tak na, na zero. Tutaj mamy takie coś, na przykład pyk, czy pyk. Ej, to wygląda jak strzałka, lol! Ja to niechcący zrobiłem. X D, patrzcie. Jak wielka strzałka. Nawet nie wiedziałem, nawet nie wiedziałem. Masakra, nie? No dobra, no to to by było chyba na tyle z tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał lub Wam pomogłem czy coś, to zostawcie subskrypcję oraz lajka. Ale czekajcie, jeszcze tutaj zapomniałem. Jak już skończycie, to dajecie tutaj. Albo dajecie upload to YouTube, albo po prostu tak Wam się zapisuje. I po prostu albo wchodzicie w, w YouTube Studio, albo dajecie tak. W YouTube Studio. I na przykład dajecie sobie jakikolwiek film. I po prostu tam jest niestandardowa miniatura, takie inne i tam w-, wbijacie to i te inne, dobra. Czyli to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie lajka i subskrypcję. A teraz cześć!